Jest, tu jest.
To jest metr.
Jest chuj.
Jak wtedy, pamiętasz?
Jest petarda. Ale idzie, Jezu. O kurwa! Ale idzie.
Nagrywaj. A, cześć widzowie, to jest trzeci rzut właśnie na tej wodzie. I mamy już pierwszą...
Daj mu tam stanąć bliżej, żeby się stanął. Stań sobie tam, Dawid.
Mamy już pierwszą rybę, holuję ją już dobre trzydzieści sekund.
Masz, zejdź se tam. Zejdź se tam, mordo. Tylko napięte, napięte, napięte.
I normalnie jest kurwa jak... O!
Chłopie, jest rakieta. O kur...
Jest, myślę, że jest metr. Myślę, że jest metrówa. Robi pod, podobny odjazd, już kiedyś złowiłem metr dziewięćdziesiąt siedem i był podobny odjazd.
Dobra, czekaj, schodzę. Czekaj.
Jebany.
Dobrze, że kotwice są.
O!
Dalej, ty.
Dalej walczy, nie? Ujebany tym. Jest metr czy nie ma?
Fajne, fajne uczucie?
Nie, no nie ma metra.
Weź rybę pierw, weź rybę.
Kurwa, ale... Ale...
Jest, jest metr, mordo.
Kurwa, walczyłem, kurwa!
Ty, ale jest petarda.
Pomóc ci, czy dać sobie radę, Dawciu?
Pomóż mi? Jest, kurwa, kawał.
Daj rękawiczkę.
Jest metr, co?
Nie, chyba nie. Ale blisko może być. Spojrzysz na wprost.
dziewięćdziesiąt dwa chyba. No, dziewięćdziesiąt dwa.
No to nie lepiej.
Lewa?
Tylko jest brudna już, ale trudno.
Weź ten, nagrasz?
Trzymaj. Mam brudne ręce, daj mu.
Nagrasz?
No.
Tu już jest włączone, nie?
I tylko kliknąć.
Tylko trzymaj.
Dobra. Dawaj, mordo.